Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wykańczać oraz remontować mieszkanie, a konkretnie o tym, jak w tym mogą nam pomóc nowe technologie i jak mogą sprawić, żeby to wszystko było łatwiejsze. Sam wiem coś o tym, że wykańczanie mieszkania jest naprawdę trudne, ponieważ robiłem to rok temu. No i generalnie po tym całym procesie wykończone było nie tylko mieszkanie, ale też ja. Na początku miałem ambitny plan. Ja zrobię to sam. Ale ostatecznie musiałem skorzystać z usług architekta wnętrz, który po pierwsze miał lepszy gust ode mnie, miał większą wiedzę, no i też wiedział, jak skorzystać z tych wszystkich skomplikowanych programów do tworzenia planów mieszkań, do tworzenia jego wizualizacji. Ale na szczęście ten stan rzeczy się zmienia i z tego typu programów mogą już korzystać także zwykli ludzie, którzy niespecjalnie się na tym znają, ponieważ pojawia się wiele prostych w obsłudze narzędzi, z których moim zdaniem najciekawszym jest VOXBOX, o którym dzisiaj chcemy powiedzieć. Powiedziałem co prawda, że VOXBOX jest bardzo prosty w obsłudze, ale pozwólcie, że posłużę się bardziej obrazowym przykładem, a mianowicie grą The Sims, w którą podejrzewam, że każdy albo prawie każdy grał, no i tworzył w niej swój wymarzony dom. Więc jeżeli graliście w The Sims, jeżeli daliście radę tam stworzyć właśnie dom, to podejrzewam, że poradzicie sobie także z VOXBOXem. Dodatkowo ta aplikacja ma jeszcze jeden plus, ponieważ w ogóle nie trzeba jej instalować na komputerze, uruchamia się bezpośrednio w przeglądarce internetowej. Aplikacja VOXBOX pozwala nie tylko na stworzenie swojego projektu, ale też skorzystanie z bogatej bazy projektów, no bo przecież nie każdy musi wiedzieć, jak powinno wyglądać ładne i modne mieszkanie. I tutaj mamy projekt, który stworzyliśmy. Mamy tutaj wiele rozmaitych rzeczy. Mamy szafki, mamy łóżko, mamy drzwi, podłogę, nawet elementy dekoracyjne i to wszystko jest dostępne w salonach VOX oraz na vox kropka p l, gdzie można właśnie kupić te rzeczy. I to jest o tyle fajne, że kiedy tworzymy projekt w programie, to on wygląda absolutnie dokładnie tak, jak efekt finalny, jak to, co chcemy stworzyć. Nie mamy tego problemu, że dobieramy tutaj jakieś losowe meble, a później dopiero szukamy podobnych w katalogu. To, co znajduje się tutaj, dostaniecie też w sklepie. Jestem przyzwyczajony do tego, że tego typu programy są trudne w obsłudze, ale tutaj to wygląda zupełnie inaczej. Zobaczcie sami. Wziąłem nawet szafkę, przeciągam ją do drugiej ściany i ona się automatycznie przesuwa tak, żeby do niej pasowała. Jeżeli chodzi o tego typu funkcje, to moją ulubioną jest dobieranie odpowiedniej ilości materiału do konkretnego pomieszczenia. Ja wiem, że to się może wielu osobom wydawać banalne, ale sam kiedy wykańczałem mieszkanie, to tego materiału po prostu kupiłem za dużo i u mnie w komórce lokatorskiej do dzisiaj leżą jakieś płytki, leżą jakieś panele, których prawdopodobnie nigdy nie użyję, a to jednak są zmarnowane pieniądze. Więc gdybym mógł rok temu skorzystać z takiego programu, to pewnie nie popełniłbym tego błędu i kupiłbym dokładnie tyle materiału, ile bym potrzebował.
Ze swojego doświadczenia wiem też, że bardzo ważna podczas projektowania mieszkania, domu, nawet pokoju jest cena, po prostu to, ile to wszystko kosztuje. I normalnie byśmy musieli tego wszystkiego szukać w katalogu, ale tutaj w programie mamy napisaną cenę wszystkich rzeczy, które wybraliśmy. Widzimy listę wszystkich rzeczy, które znajdują się w zaprojektowanym przez nas pomieszczeniu i widzimy ich ceny oraz zostały one dodatkowo podzielone na kilka kategorii. Meble i akcesoria, artykuły dekoracyjne oraz drzwi, ściany i podłogi. I w tym momencie zapisujemy projekt i kończymy z nim pracę. I zapisaliśmy go w chmurze, więc nie musimy go przenosić na żadnym pendrive'ie czy na dysku przenośnym. Teraz wybierzemy się do salonu VOX, gdzie odpalimy go na żywo, to znaczy prawie na żywo, bo w wirtualnej rzeczywistości. Znajdujemy się właśnie w salonie VOX, gdzie za chwilę otworzymy nasz projekt zapisany w chmurze i tutaj doradca klienta pomoże nam nie tylko odbyć wirtualny spacer po tym projekcie, ale także doradzi nam. Wszystko po to, żeby nam w tym pokoju, mieszkaniu, domu, cokolwiek zaprojektujemy, żebyśmy się czuli tam po prostu lepiej. Jesteśmy właśnie po wirtualnym spacerze po naszym projekcie i co tu dużo mówić, to naprawdę robi wrażenie, nawet na osobie takiej jak ja, która już wielokrotnie korzystała z tej wirtualnej rzeczywistości, a jeżeli ktoś nie korzystał z tego rozwiązania do tej pory, to już w ogóle będzie naprawdę zachwycony. Ale jeżeli nie możecie akurat skorzystać z tego rozwiązania, nie możecie się wybrać do salonu Voxa, to możecie też wykonać wirtualny spacer po swoim projekcie, kiedy jesteście w domu. Wystarczy, że odpalicie projekt w przeglądarce, odpalicie opcję spacer i wtedy też będziecie mogli zwiedzić swój projekt, tylko już nie korzystając z wirtualnej rzeczywistości, ale trochę tak, jakbyście grali w grę komputerową. Co tu dużo mówić, VOXBOX mi się bardzo spodobał, bo to jest program, który jest w stanie obsłużyć każdy. Jest naprawdę banalny w obsłudze. Te wszystkie rzeczy, które widzimy w naszym projekcie, są dostępne w salonach VOX oraz na vox kropka p l, więc nasz projekt wygląda tak, jak ta przestrzeń, którą projektujemy, powinna wyglądać w rzeczywistości. A wygląda jeszcze lepiej, kiedy możemy akurat odbyć wirtualny spacer, korzystając z wirtualnej rzeczywistości, no i po prostu poczuć się tak, jakbyśmy naprawdę byli w tym projekcie. No i VOXBOX jest właśnie taką aplikacją, która sprawia, że remont albo odświeżenie mieszkania staje się banalnie proste, no i dzięki temu poradzi sobie z tym absolutnie każdy, nawet jeżeli nie będzie korzystał z usług architekta. Więc gdybym miał rok temu taki program, pewnie bym z niego korzystał i pewnie bym zaoszczędził sporo pieniędzy. Niestety nie mogłem tego zrobić, czego bardzo żałuję.